Ale ochyctwo!
Słuchaj mojego głosu. Bądź posłuszny. Zostałeś jednym z nas, Benie Tennyson. Nie kłopocz się ludzkością. Wszechświat należy do ciebie.
Nie!
Różnisz się od innych trutni. Jesteś od nich silniejszy. Razem podbijemy wszystko.
Sorry, ale nie składam deklaracji byle komu.
Więc umrzesz z ludźmi. To było głupie zmieniać się w drona. Bez trudu pokonam każdego trutnia.
Jestem czymś więcej. Jestem pół dronem, pół człowiekiem. Drony się adaptują, a ludzie nigdy się nie poddają.